Witam was serdecznie, moi kochani, na dzisiejszym filmie. Dzisiaj ponownie gramy w War Thunder. I tak jak ostatnio, od razu sobie zaczniemy. I mamy tak. Zaczniemy sobie od niszczyciela. No to tak, moi kochani, jak sami wiecie, filmy z Counter-Strike'a i Robloxa będą nagrywane dopiero za 2 tygodnie. Jeśli nie wiecie, wróćcie się do poprzedniego filmiku, który jest na moim kanale. No i tak. No to chyba rozumiecie, wszystko ugadane. Okej. No to tak, jednostka mamy już zniszczoną. Cóż to za fajny samolot? On ma i rakiety, i to ma. Coś to jest jakiś samolot fajny, bardzo fajny. Amerykański chyba. Ale taki był fajny, amerykański. Ile mam szans? Czy ja mam 0 szans? Czy mi się tylko wydaje? Czy ja mam tylko jedną szansę o to? Czy mi się wydaje? Czy ja będę miał tutaj tylko jedną szansę, czy... Nie, nie będę miał tylko jednej szansy, o matko. Ale powiem wam, że sporo tego tu jest. Nie wiem, czy to będzie tak jak wczoraj, półgodzinny filmik. Dam skacz, bum, poszło. Kurde, już się palę, oj, oj. Dobra, bum. Ajajaj, już się palę tak szybko. UDG to chyba była gaśnica, ale to nie, to podwozie tutaj. Tutaj było to podwozie, to... Ajajaj, ej, to jest trudne. Kurde. A powiem wam, że tak została zniszczona, to już koniec? Ale powiem wam, że to jest ciężka gra. Bo tego jeszcze nie widziałem. Żeby tak ciężko mi szło, to jeszcze nie widziałem. No dobra. Czyli tak, najpierw sobie rozwalę tutaj o te. Muszę lepiej tak chyba wysoko latać. Bum i bum. Dobra, i spadamy. Jednostka zniszczona. Dobra, nie muszę sprawdzać ciśnienia oleju. Dobra.
Dobra, poszła. I byłem pięknie. Góra! Dobra. Bomby będą mi za 30 sekund, czyli muszę się rakietami posłużyć. Bum. Kurde. Myślałem, że mi pójdzie. Zapomniałem, że ta gra jest taka realistyczna. Że nawet muszę wyważyć grawitację, jaka tu jest. I to, że z lewej strony mam i z prawej, a nie po środku. Kurde. Aj, mi się skrzydło uwaliło, no. To tak jak ostatnio było. Oj, oj, walnąłem. Chyba mi się wydaje, że ja tego nie będę robił na dzisiejszym odcinku, bo tego po prostu nie zrobię, no. Zrobię sobie najwyżej coś innego. Może bym tak sobie zrobił. Czemu? Wróć? No dobra, to tak. Wracamy do hangaru. Pykniemy sobie tutaj. I ja bym sobie nie grał w to, tylko w łagodny i potulny, bo to brzmi tak... No lepiej to brzmi, no sami sobie pomyślcie. No potulny i łagodny jak niszczyciel. No. Lepiej brzmi, ale zobaczymy, czy też lepiej wygląda. Kurde. Podążaj wyznaczono, o, już się fajnie. O, to widzę, że to będzie szybki samolot. Spójrzcie na jego ogólnie budowę. Tak, rakiet nie ma. Bomb też nie ma, tu same. Ale to jest bardzo mocne. Aha, to tutaj będzie chyba tylko samo latanie w kółko, tak? A, no to spoko, tylko naprawdę nic innego? Myślałem, że będzie coś lepiej. Kurde. Rób to. Czemu mi W nie działa? Działa, dobra. O kurde, ale wyczyn, pod mostem przelecieć. Co to? Co za gnojek? Spadaj, dziadku. Ja pierniczę, no. Bez jaj. Mam 3 szanse, no to super. Nie ma tutaj, był chyba jeszcze jakiś. No właśnie. Dobra, klasa.
Dobra, na razie to jakoś idzie w miarę dobrze. Mam 3 szanse. I nie jest wcale tak źle, jak myślałem, że będzie. Myślałem, że będzie łatwiej nawet. Znaczy trudniej myślałem, że będzie. Więc jest lepiej, jak przewidywałem. Ale tak nuda trochę latać w kółko i tyle się dzieje. To skończymy to. Chyba że będzie coś jeszcze. Tutaj, o właśnie. Też tak uważam, że będzie coś. Skąd to walą? Nasi? Nie. Co to, sami siebie walą? Czy to nasi są? To nie nasi są, a to spoko. To fajnie. Dobra, to ja sobie mam latać tutaj, po prostu latać w kółko. Pyk, dobra. A, jakie piękne. Idealnie. Dobra. Tak się nawet przyjemnie lata. O, coś tam za mną strzelają, słyszę. Wy pewnie też. Dobra. Ta, automatycznie uzupełniona. Skończyła się amunicja, tymczasem mam amunicję jeszcze 400 naboi. No to powiem wam, że jest logika. What kurde. A dobra, nie wyrobiłbym. Może w to wyrobię? No, to trochę dostał. No, teraz mi się naprawdę skończyła. Dobra. Cyk, tu szybko lecę was. Cisnę was. O kurde. O kurde. Fajnie będzie, jakby jakiś samolot za mną latał i zaczął do mnie strzelać. To by było dopiero wyzwanie. Ciekawsze, ale pewnie będzie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, no i klasa. Szybkie nawracanko. A spróbuję sobie dołem tak, o, tak. I cyk do góry. Gdyby nie to, że wiem, że to jest nie dym specjalny taki, to jest na przykład na jakiś, nie wiem, 4 lipca albo jakiś Dzień Niepodległości w Stanach albo w Polsce, to by było ciekawie, jakby takie te, o, no właśnie. A tak to wiem, że to jest para z tego. Czekaj, trzeba go strzelić.
Padaj, dziadku. Dobra, nie, nie, nie będę. <laughs> Dobra, dziadek, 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 spokój. Dziadek, spokój. Nie będę ci już dokuczał, ale ty mi też nie będziesz dokuczać. To są nasi? Nasi? Nasi, dobra. To nie chcę tam. Ale fajne, bo niby taki lot bez w ogóle żadnego niczego. Bez żadnego... Jakby to byłby lot bez żadnych takich utrudnień, ani żadnego, to by było takie nudne po prostu latać. A tak to sobie przynajmniej... O, dobra, cel misji osiągnięty. Już? No to wiedziałem. No to dobra, jak tak, jak to jest tak szybko zrobione, ja bym sobie zagrał w grę, która będzie tu. Wyszukiwanie rozgrywek, deathmatch, nie, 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 Piaski Synaju to nie, Europa, ja szukam takich, o, jest Europa, Bliski Wschód, no i wybierz. No to co, mam tak, ten czołg, ten samolot, ten samolot i ten samolot. No to dobra, no to startujemy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, to jedną rundkę sobie tak pykniemy, albo dwie. Jak będzie krótka pierwsza, to drugą najwyżej sobie jeszcze pykniemy. I zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Na razie sobie pyknę samolotem. Też nie wiem, czy to byłby dobry. O matko, się przestraszyłem. Fest. Pierdyknę zaraz, wcześniaku ty. Ja tam już doświadczony samolotem latam. No, kolejny gówniarz. Jak ja was pierdyknę. Ja mam taki sposób, bo sobie jeszcze wcześniej to chwilę pograłem, to mam taki sposób, żeby latać. Muszę sobie duża prędkość. Wywyższam. Co to? Aha. Aha, czyli już pod... Aha, dobra. Czyli moi kochani, już mój plan się nie powiedzie, dopiero jak zginę i drugi raz tam przylecę. To spoko. Bardzo spoko. Powiem wam, że zajebiście. Powiem wam, że zajebiście się udało wszystko. Ja pierdolę. Lepiej myślałem, że lepiej być nie może, jednak się myliłem. Dobra, nieważne. Jeb, prawdy. Kurde, myślałem, że sobie bombę tak spuszczę, latając w taki sposób, a tu jednak nie. A bokiem da się? Da się bokiem? Kurde, daj mi bokiem. Da się? Nie da się. A tak się da? A teraz się da. O. Ło, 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 ło. Ło, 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 patrz. I widzicie, takie właśnie mam Wi-Fi na wsi. A to te zrzucę wszystkie bomby, a co mi tam. Patrzcie, widzicie właśnie słabe połączenie sieciowe i jak się rozwalę przez to, że mam słabe połączenie, to ja wychodzę i zagram sobie jeszcze jeden mam pomysł, no bo oczywiście przemyślałem to, że mi będzie się działo to, co się dzieje teraz. Chyba że jakoś wyrobię.
Nie, moi kochani, to był zły pomysł. Ja chyba, że jeszcze by tak czołgiem coś wyratować, to jeszcze by tak czołgiem. Bo czołg nie laguje zbytnio, chyba, bo nie wiem, bo nie grałem czołgiem dużo, więc tak szczerze to nie wiem. Dobra, no zobaczymy. Nie, też mi laguje. Dobra, ale spróbujemy. Kurde, nawet te ludki tutaj coś siedzą, żołnierze, kurde. Siedzą i się patrzą. Dobra, to jedziemy tą bazę im tam zająć i spadam stąd. Se patrzę naboje, jak mam 103 naboje, to i co każdą rundę mi się resetują, to czemu by sobie nie postrzelać tak na odwal się. Ale to jest fajne, jak się rozwala rzeczy nie moje, <laughs> a później nic się z tego nie dzieje. To jest najlepsze, to jest życie, to jest ludzie życie. <clears throat> Gdzie mi kurde, ja to przejadę se czołgiem. Niby, a ja nie wiem czemu, wydaje mi się, że on powinien być do średnich klas zaliczony, a nie do lekkich. Bo sami spójrzcie, no, czy ten czołg wygląda wam na lekki? No, nie licząc tego działka, to popatrzcie, no czy ten czołg nie wydaje wam się, że on jest jakiś taki... Co to kurwa? Ej, no to kurwa, co to kurwa jest? Co, jakiś piździoch mi tutaj przyjechał? Weź, weź, bo kurwa, żeś się posrał, matkę se wyruchaj, a nie. Się kurwa posrało się czy jak? Bycie Leszek w nocy dzisiaj odwiedził. Ja pierdolę. Dobra, pierniczę, biorę sobie szybki samolot. Pierdyknę w nich i pokażę wam teraz, o co chodzi z moim planem. Bomb kierowanych, może rakiety, ma rakiety? Nie ma rakiety. A to strzelam. Czekolada, czekolada. To się postrzelam, czemu by nie? To się nie dziwię, że on się tam nie pożygał. Było fajne, jakby takie... Lecę tak do góry nogami, tutaj takie jakby zielone coś wylatuje. A to by było zarąbiste. Jakby takie coś zrobili, to ta gra naprawdę by zasługiwała. Nie wiem na co, ale na coś na pewno musiałaby zasługiwać. A w ogóle patrzcie, to nawet mi się nie zacina. A nie, dobra, zacina. <laughs> Odwołuję to, co powiedziałem. Dobra, i patrzcie teraz. To jest moja taktyka, robię tak. Lecę jak najniżej, żeby tutaj prędkości nabrać ino raz.
O właśnie. Lecę tak. Zmniejszam sobie do maksy, do minimalnych prędkości sobie zmniejszam, ale dopiero jak będę 5 km od tego, bo zmniejszy mi się prędkość do takiego stopnia, że w ogóle nie będę mógł nic robić. Co się dzieje z tym samolotem? Co się z tym samolotem dzieje? Co się z tym samolotem? Matko Boska Częstochowska. Co? No by was jasny szlak trafił. No, jak ja mogę w ogóle... Się pytam, jak ja w ogóle do jasnej anielki mogę latać, jak mi takie lagi się robią? Się pytam jak. No patrzcie, no co to jest? Co? No teraz mi kurde jakieś obroty robi bezsensowne. Ja pierdzielę, nie wyrobię, nie wyrobię. No co to za... Kurde, jeszcze mi skręcać nie chce. O, a wiecie co było najlepsze? Że te właśnie obroty, czekajcie, sobie to napracuję. Te obroty, które przed chwilą robiłem, to nie były przez lagi, tylko przeze mnie, bo ja zamiast klikać D, ja klikałem Q, J i takie co jest, co jest? O co chodzi? Dopiero później skumałem, o co chodziło. No to powiem wam, że ja jednak mam te swoje 1000 IQ. Ja pierdzielę, ale łeb, ale łeb, no ja nie wyrobię. Co to jest to HDG tam na górze? Weźcie mi tam napiszcie w komentarzu. To znaczy, ale pewnie i tak mi nikt nie napisze celu byku. Nie wiem, co wy macie za... Ja no nie zrobię. Nie wiem, nie zrobię. Jeśli teraz zginę, to kończę odcinek, bo mnie coś przysięgam wam, trafi mnie coś. Kończę odcinek i koniec, po prostu koniec na dzisiaj. Ja muszę odpocząć ogólnie od komputera. Nie, że grałem 5 godzin, bo oczywiście jestem babci i dziadkowi pomagałem. 3 godziny dychę zarobiłem. <laughs> Hehehe. Kurde, no i właśnie, no i jak teraz zginę, to ja już kończę. Chyba że wcześniej mi się mecz skończy, zanim tam dojadę. Ten czołg niby jest szybki, niby ten, niby 50 na godzinę wyjdzie, ale z dupy jednak jedzie. A kuje tutaj nie działa, patrz ty. Co mi hamuje, jak tam strzelam? Kurde, no. Dobrze, moi kochani, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się cieplutko. No i co? No i cześć.